Cześć, ja jestem Zbudowany, a dzisiaj mam dla Was recenzję zestawu Lego Ninjago 71731 Epicki zestaw bojowy Zane kontra Nindroid. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy omawianie od minifigurek. A oto i nasze dwie minifigurki, czyli tytułowi Zane oraz Nindroid. Zacznijmy od omówienia ninży. Zane ma bardzo szczegółowe nadruki z przodu, jak i z tyłu. Ma również nadrukowaną z dwóch stron główkę. Najbardziej podobają mi się jego metaliczne elementy. A oto i Nindroid. Ma on ciekawe nadruki na torsiku, również z tyłu. Niestety na nóżkach nie otrzymujemy żadnych nadruków. Skoro omówiłem już te dwie postacie, pora omówić resztę. A oto i nasze budowle. Dla Nindroida otrzymujemy fragment fabryki. A dla dobrego Ninja Droida otrzymujemy niewielki skrawek terenu z uchylaną barierką. Ciekawszą funkcję bawialną ma podstawka do Nindroida, ponieważ ma ona imitować produkcję takiego robota. Z tyłu w żadnej z tych konstrukcji nie znajdziemy nic ciekawego. Pora więc omówić bronię. W zestawie otrzymujemy urządzenie mające imitować spinjitzu, rękojeść, dwie kosy, dwa miecze, dwa nunchako oraz aż cztery shurikeny. Dla Nindroida otrzymujemy piłę łańcuchową. Skoro pokazałem Wam już wszystko w tym zestawie, to pora przejść do podsumowania. Podsumowując, bardzo podoba mi się idea takich oto zestawów bojowych. Bardzo podoba mi się kostium Zane'a, trochę mniej Nindroida. Dlatego moją oceną będzie 8,5 na 10. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!